Jak to było w czasach Jana Pawła II i czy wtedy było trochę łatwiej?
Chyba wtedy było łatwiej. Znaczy generalnie było trudniej, jak wiadomo. <laughs> To znaczy na przykład jak ja poszedłem do seminarium, to w trakcie moich pierwszych rekolekcji w seminarium w domu miałem nalot bezpieki. W tym sensie było trudniej, natomiast oprócz tego było łatwiej, bo młody człowiek potrzebuje mieć sensowny powód, żeby się zbuntować. Myśmy taki powód mieli. Boję się, że młodzi dzisiaj nie mają takiej okazji, a buntować się muszą, no bo to jest ich prawo. Prawo młodości. Gorzej jak się ktoś buntuje na starość. Lepiej jak się buntuje mając te lat naście i widzi rzeczy ostro. Nam było łatwiej, było dość jasne, gdzie jest dobro, gdzie zło, ale z drugiej strony jest tak, że ten stan, w którym dzisiaj żyjemy, czyli wolności, jest stanem właściwym. To jest Ewangelia. Ewangelia jest dla wolnych ludzi.
Czyli młodzi buntują się trochę przeciwko innym rzeczom niż kiedyś.
No, ja myślę, że też na szczęście wybierają pozytywnie. Dzisiaj widać, jak młodzi są na przykład bardzo mocni w wolontariacie, o wiele mocniejsi niż myśmy byli w swoim czasie. Ta aktywność się trochę przesuwa. Też dzisiaj jednak oferta w kościele dla młodych jest o wiele większa. Za Jana Pawła II mieliśmy oazę, pewnie w różnych diecezjach jeszcze jakąś drugą, najwyżej rzeczywistość i koniec. Z oazy w Polsce zrodziło się kilkadziesiąt, jak nie kilkaset różnych wspólnot. O tyle myślę z tęsknotą o tamtych czasach, że chyba było dość zrozumiałe, że młodzi nie potrzebują znowu aż za wiele. I młodzi w Krakowie po przyjeździe pokazują dokładnie to, że wystarczy im kawałek podłogi, trochę wody do mycia i kawałek jedzenia. Się świetnie bawią, fantastycznie się w tym odnajdują. Natomiast my im próbujemy tworzyć taki świat, który spełnia te wszystkie normy, takie, inne, siakie. Oni z tego nic nie rozumieją, bo oni potrzebują prostych rzeczy, myślą idealistycznie, mają mocno postawione wartości, wcale nie są aż tak wygodni, jak się ich o to oskarża. I może by czasami tak myślę, że ci, którzy tworzą dzisiaj te wszystkie przepisy, które dotyczą młodych ludzi, mogliby sobie przypomnieć te swoje czasy młodości. Gdzieś tam spali na podłodze, po stodołach, wystarczała karimata, kawałek śpiwora i tyle. I że byliśmy wszyscy w tym szczęśliwi. I nie wiem, dlaczego to szczęście odbierać młodym dzisiaj.
Młodzi zadawali pytania księdzu biskupowi, o co pytali?
Pytanie o miłosierdzie jest pytaniem tak naprawdę o to, kim jest Bóg i wokół tego były pytania, jak się modlić, jak nie ulec nienawiści, jak się nauczyć wybaczania. Cieszę się, że takie pytania padają. Czasami są zadawane tak, że mam wrażenie, że to niestety myśmy im sprzedali te pytania no takim mówieniem o Ewangelii bez radykalizmu, jaki ona w sobie ma. I potem padają pytania, które młodzi słyszą wszędzie zadawane. Myślę, że Samo w sobie dobrze, no dobrze, że je stawiają i że stawiają je na głos. Trzeba bardzo wyraźnie mówić własnym językiem o Ewangelii, o Kościele, o miłosierdziu. A oni to, jak słuchają odpowiedzi na te pytania, rodzi nadzieję.